Cześć, Raf z tej strony. Nagrywam dla Was taki film, ponieważ wielu z Was pewnie zastanawia się, kiedy w końcu książka Commodore sześćdziesiąt cztery w pikselach zostanie wysłana i tak dalej. Sprawa jest dosyć napięta. Przed Wami leży paczka. Jest dzisiaj, jak zegarek podpowiada, wtorek, dwudziestego trzeciego marzec roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tu jest paczka, którą nadałem do Łapusza siódmego lipca. Yy, siódmego lipca, kłamę, dwudziestego czwartego, bo czytam na odwrót. Lipiec dwudziesty czwarty, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jest paczka, którą nadałem do Łapusza, to jest przysłonięte. Są naklejki niewykorzystane do kartridży. Tak, od razu było widać, że to kartridże, nie? I nie chcę tutaj za bardzo odsy-, odsuwać, bo RODO i takie tam, ale to jest, słuchajcie, druga etykieta, bo to do mnie wróciło. Łapusz tego nie odebrał. I to wciąż leży u mnie. A co jest w środku? Co jest w środku? A, kartridże. Kartridże. To są kartridże, które miały być dodawane do książek. One są wciąż u mnie. I trochę nie kumam akcji. Tak tylko. Just in case nagrywam.